Witam na kanale Foto-Technika. Dziś przyjrzymy się dość wyjątkowemu obiektywowi. Trochę inny niż typowe osiemdziesiąt pięć milimetrów. To nowy Viltrox osiemdziesiąt pięć f dwa EVO. Pierwszy obiektyw z nowej serii. Średnia półka, pełnoklatkowa stałka z autofokusem. To, co go wyróżnia, jest to waga i rozmiar. Jest mniejszy niż większość obiektywów osiemdziesiąt pięć milimetrów, a jego maksymalna jasność to tylko f dwa zero. Na papierze f dwa nie brzmi zbyt imponująco, a w praktyce, w realnych warunkach, różnica jest niewielka. To, co Viltrox zrobił z tym obiektywem, jest naprawdę imponujące. Zapraszam Was do obejrzenia kilku ujęć zrealizowanych tym obiektywem. Autofokus w trybie wideo działa w porządku. Nie jest to żaden rekordzista czy poziom nagród branżowych, ale jest całkowicie używalny. Nie mam pojęcia, jak Viltrox to zrobił, jakiej magii użyli, ale separacja i bokeh, jakie ten obiektyw generuje, są naprawdę świetne. Wszystko jest tu powyżej średniej, nie gorsze, nie rozczarowujące, po prostu inne niż w typowych osiemdziesiątkach piątkach. A teraz kilka zdjęć, abyście sami ocenili, jak obiektyw maluje.
Biorąc pod uwagę cenę, te wszystkie drobne minusy naprawdę nie są szczególnie istotne. Jeśli chodzi o budowę, to mały i lekki obiektyw i mimo że jest to budżetowa opcja, nie brakuje mu kilku profesjonalnych cech. Ma w całości metalową obudowę i gwint filtrów pięćdziesiąt osiem milimetrów. Jest uszczelniony, co jest bardzo ważne. Dzięki temu jest bardziej użyteczny, jeśli zdarza Ci się fotografować w deszczu czy w kurzu. To bardzo ostry obiektyw, a maksymalna jasność f dwa w praktyce wcale go nie ogranicza, ani nie czyni gorszym. Daje bardzo ładną separację obiektu i tła i przyjemny bokeh. To nie jest obiektyw idealny, ale dla mnie te wszystkie drobne problemy i wyzwania sprawiają, że jeszcze bardziej chce mi się go używać, poznać i poczuć, a efekty dają więcej satysfakcji. Bardzo fajne szkło, które z czystym sumieniem gorąco polecam.